Witam, zaprezentuję teraz, jak należy prawidłowo naszpanować plisę. Zamontowaliśmy plisę. Proszę spojrzeć, co się dzieje. Plisa opada. Może to być spowodowane niedokładnym pomiarem. Może to być spowodowane skosem na oknach, że jest po prostu ciężko wymierzyć wysokość w przypadku skosu, ale nie ma żadnego problemu. Co robimy? Zdejmujemy mocowania. Musimy zawiązać supełek. Najlepiej jest to zrobić ostrożnie, zawiązując jeden supełek przy drugim supełku. Tą samą czynność powtarzamy po obydwu stronach. Musimy uważać, aby sznurki były przy montażu równolegle do siebie, żeby nie były poplątane. Zakładamy, od razu czuć, że plisa jest bardziej sztywna i w tym momencie widzimy, że trzyma się i nie opada. Jeżeli jesteśmy pewni naszpanowania, zdejmujemy jeszcze raz uchwyty, obcinamy sznurki po obydwu stronach i w ten oto sposób udało nam się wyregulować plisę.